Jestem Piter i żyję w średniowiecznej cywilizacji parkour jako świeżo upieczony magnat. Ale ostatnio na poziomie szlacheckim musiałem naprawić system, który rozdzielał nam codzienne zadania. Odpowiedzi musiałem szukać na granicy świata, gdzie znalazłem prastare koloseum, a w nim dwóch gości, którzy chcieli mnie zabić w tradycyjnym pojedynku parkour. Jeden z nich oszukiwał, jednak jakimś cudem pojawił się tu Bogdan i mnie uratował, dzięki czemu wygrałem. Okazuje się, że wie on wszystko i o mnie, i o przepowiedni, a myślałem, że jest tylko moim dziwnym sąsiadem. Kazał mi biec do świątyni, aby awansować do rangi magnata i tak też się stało. Ach, poziom magnacki. No po prostu nie wierzę. Jeszcze przed chwilą byłem zwykłym chłopem i nawet nie wiedziałem, że istnieje ktoś taki jak magnaci. A teraz? Teraz zostaję jednym z nich. No to się po prostu nie mieści w głowie. Dobra, tutaj powinno być wyjście. Wygląda trochę inaczej niż na każdym poziomie, ale mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj oprowadzi, powie co i jak. Pierwszy raz spotykam się z takim wyjściem, to, to wygląda bardzo dziwnie, ale okej, chyba już jestem. Powiem szczerze, że to wygląda pięknie, tak nieco premium i zapowiada się, że będzie niesamowicie, tylko że nikogo tutaj nie ma. Jakby na poziomie szlacheckim przywitał mnie inny szlachcic i pokierował, co powinienem zrobić. I, a tutaj może nikt nie zakładał, że ktokolwiek będzie w stanie awansować na poziom magnata i nic takiego nie przygotowali. Hmm, dziwne. To coś mnie jedynie zastanawia, bo nigdy nie widziałem niczego podobnego.
Witaj na poziomie magnackim. Mój numer identyfikacyjny to C dwa cztery O i jestem robotem powitalnym stworzonym na potrzeby udzielenia podstawowych informacji dla nowych magnatów. W skrzynce obok znajduje się twój nowy hełm. Noś go z dumą. W pierwszej kolejności zachęcam do skorzystania ze sklepu z jedzeniem, a następnie zainteresuj się zakupem nowego domu. Powodzenia!
Co? Robot powitalny? A, ale ja, ja nie sądziłem, że coś takiego jest w ogóle możliwe. Panie robocie, a powiesz mi proszę, gdzie mogę odebrać swoje dzienne zadanie do wykonania, bo robi się późno, a ja nie chcę testować, co się stanie, gdy go nie wykonam. <laughs> eee, halo? Słyszysz mnie?
Witaj na poziomie magnackim. Mój numer identyfikacyjny to C dwa cztery O i jestem robotem powitalnym.
Oj, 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 oj. Kurde, chyba się zaciął, coś, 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 jakieś, coś szwankuje. Oj, chyba go popsułem. E, dobra, biorę ten hełm, wyrzucam ten i ucie- uciekam stąd, dobra. O, ho, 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 ho. To nie ja, to nie ja, ha, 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 ha. Oj, oj, oj. No i oczywiście, poziom magnacki to i skoki na trzy kratki. To w sumie nie jest dla mnie jakiś większy problem, ale potrzebuję do tego jedzenia.
Wow! To wygląda... Jezu, jak to wygląda! Te wielkie budynki, jak, jak to w ogóle czysto i pięknie, Boże! Wow! Aż, aż nie wiem, co powiedzieć. Wow, te miejsce wygląda naprawdę cudownie. To w ogóle niczym nie przypomina poziomu szlacheckiego, a już tam wydawało mi się być przepięknie. Ale dobra, no z tego co widzę, wszystkie skoki są tutaj na trzy kratki, także no nie powinno już być to dla mnie wyzwanie tak długo, jak będę miał wystarczająco dużo jedzenia. Muszę jak najszybciej znaleźć sklep z jedzonkiem. Kurde, dziwi mnie tylko, że nikogo jeszcze nie spotkałem. Takie wielkie miasto, przecież to niemożliwe, żeby nikt tu nie mieszkał. Gdzie są ci wszyscy magnaci? Hmm, o, w sklepie z jedzonkiem na pewno spotkam kogoś z obsługi. Może trochę mi opowie o tym poziomie i w końcu dowiem się, gdzie znajdę pracę. Jestem. E, dzień dobry, jest tu kto? O, proszę.
Witaj w sklepie z jedzeniem. Mój numer identyfikacyjny to S T trzy K i jestem robotem sprzedawcą. Moim zadaniem jest zapewnić magnatom zapas pożywienia. Czy jesteś gotowy na zakupy?
A cholera, kolejny robot. Czy na poziomie magnackim naprawdę nie ma żadnych ludzi? Ech, no dobra. Powiedz mi, jak wygląda ten cały proces zakupu jedzenia, okej? Bo naprawdę jestem już strasznie głodny.
Za pomocą guzika obok zostanie wygenerowany dla ciebie tor parkour. Przejdź go, aby otrzymać jedzenie.
No, no dobra, no to chyba klikam? <laughs> No nie, no na pewno się nie pojawi. Co? Jezu, taka technologia na poziomie magnackim? Okej, przeanalizujmy sobie, no nie wygląda na dość trudny. Chyba będzie okej. Dobra, hop, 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 opa, okej i... Dobra, i co dalej? Co mam doskoczyć stąd tu? Jezu, oni są naprawdę mocni. Ho, dobra. O, auć, okej. Okay. Udało mi się i co, panie robocie? O! Co? Aż sześćdziesiąt cztery mięska? Jezu, to musi być raj. Nigdy nie widziałem tyle jedzenia naraz. Jezu, nic dziwnego, że nikt tu nie przychodzi, skoro jedna wizyta w sklepie daje tyle żarcia. Artur nie kłamał, mówiąc, że <laughs> mają nieskończoną ilość jedzenia. Oj, panie robociku, my się chyba polubimy. A no właśnie, Artur! Przecież powinien gdzieś tutaj być. Mówił, że pracuje na Uniwersytecie Magnackim. Hmm, poszukam go.
O, dobra, ale najpierw załatwię sobie jakiś domek. Sklep z domkami, sklep z domkami, gdzie to, gdzie to kurczę może być? To miasto jest tak wielkie. O, to wygląda trochę inaczej niż te standardowe bloczki, więc chyba to to miejsce. O, no i proszę, mój ulubiony pan robocik, tak, no zakładałem, że tutaj nikogo nie będzie, ale że tak...
Witaj w biurze nieruchomości. Mój numer identyfikacyjny to M trzy G A C H cztery T cztery i moim zadaniem jest zapewnić magnatom godne warunki życia. Czy jesteś gotowy na zakupy?
Ech, tak, panie robociku, jestem gotowy. Mam tutaj jakiś wybór?
W ofercie mamy trzy wille. Małą, średnią i dużą. Każda z nich za odpowiednio trudniejszy tor parkour. Który tor mam wygenerować?
Hmm, na poziomie szlacheckim udało mi się zdobyć najlepszy domek w mieście, a od tamtego czasu stałem się dużo lepszy w parkurze. No, musiałbym być głupi, żeby nie pozwolić sobie na odrobinę luksusu. Okej, panie robocie, biorę największą willę. Opa. No dobra, w końcu jakieś wyzwanie, ale z tego co tutaj widzę, to wszystkie skoki raczej wykonywałem. Chyba że ten skok na trzy kratki i jedna do góry. No, to może być wyzwanie. Dobra. Okej, największa willo, nadchodzę. Okej, dobra, idzie dobrze, idzie dobrze. A, drzwi, to znam ten patent ze świątyni. Dobra. Teraz tutaj... O kurcze. Okej. Nie mogę tego dosięgnąć, więc muszę to zrobić w skoku. Boże, to będzie chyba najtrudniejszy skok, jaki wykonałem w życiu. Ach, czy warto było być tak zachłannym? Dobra, zaraz się okaże. O, Jezu! Dobra, o Jezu, ej! Naprawdę, kurde, jestem dosyć niezły w tego parkura. I jestem, panie robociku. Proszę dawać mi mój najlepszy domek. Proszę, proszę.
Pomyślnie ukończyłeś tor. Dostęp do dużej willi został przyznany.
No i proszę, w taki sposób właśnie stałem się posiadaczem największej willi na poziomie magnackim. Szybko poszło. Tylko skąd mam wiedzieć, która jest moja? Ten robocik nie wygląda, jakby miał ze mną tam pójść. O! Okej. Co to jest za technologia? To chyba mój dom. Ale matko, to jest laser? Wcześniej tu tego na pewno nie było. Nie mówcie mi, że to system nawigacji do mojego nowego domu, bo zaraz się oszaleję. No, muszę to sprawdzić. Moja własna willa, cała tylko dla mnie. Nie no, serio, jeżeli wszystkie domy, <clears throat> wille tak wyglądają, to przestaję się dziwić, dlaczego na zewnątrz nie widać żadnych magnatów. Też nie chciałbym już stąd wychodzić, ale muszę trochę pozwiedzać ten poziom. Strasznie jestem ciekawy, co tu jeszcze jest. Każde miejsce mnie zaskakuje. O matko, jakie wielkie łóżko, Boże. Jakie ogromne okna, jakie widoki. To jest niesamowite, to jest chyba jakiś sen. Mam własne drzewo, własną bibliotekę w moim własnym domu, a raczej <laughs> willi. O matko, ten ogród, przecież ja mógłbym tu siedzieć całe dnie.
Tu przecież tak ładnie pachnie, jest tyle drzew, świeże powietrze. Boże, to jest naprawdę niezła lokalizacja. Boże, mam nawet dwie czytelnie. To jest dopiero jakieś trzy czwarte domu. Nie mogę uwierzyć, że to wszystko jest dla mnie, aż, aż dziwne. Spójrzcie tylko na ten widok. Nie mogę się doczekać, aż poznam sąsiadów, o ile tu jacyś są. Powiem wam, że ten poziom nie przestaje mnie zaskakiwać. Nawet mamy połączenia drogami do swoich własnych willi, które są jeszcze wyżej niż moja. Powiem wam, że też nie chciałbym już stąd wychodzić, ale muszę trochę pozwiedzać ten poziom. No, strasznie jestem ciekawy, co tu jeszcze jest. Wszystko jest tak nowe, tak ładne i tak nieznane, że korci mnie pozwiedzać wszystko. Dobra, wracamy na dół. W sklepie z domami już byłem, w sklepie z jedzonkiem już byłem, ale zastanawia mnie ta struktura, ta kula. Okej, nigdy nie widziałem nic podobnego, więc muszę się temu troszkę przyjrzeć. Heh, chodźmy. O cholera! Człowiek! Boże, nigdy się tak nie cieszyłem na widok drugiego człowieka. Hej, cześć, jestem, jestem tutaj nowy. E, opowiesz mi może, co to za miejsce? No, no halo, no co jest z tobą? Co to ma być? Boże, co to ma być? Pierwszy spotkany gościu na poziomie magnackim i nawet słowem się nie odezwał? Zobaczę lepiej, co to za miejsce. Wygląda jak jakieś... muzeum? No tak, tutaj jest magnat, szlachcic, chłop i... chyba król? Co my tu mamy? Pierwsza walka. Historyczna walka jakaś? Portret chłopki? To chłopki istnieją? Nigdy nie widziałem na oczy chłopki. Mieszkałem tam chyba z, z dziesięć lat. A to co? Defekt? O, e, kogoś chyba u, nieźle usmażyło. <laughs> O, co my tutaj jeszcze mamy? Pracowita przeszłość. Tutaj magnat kopie kryształy, które kopałem w więzieniu? A tutaj? System? Hmm, pracowita przeszłość, a zaraz obok pomnik systemu. Chwila, czy ja dobrze rozumiem? Od kiedy powstał system, magnaci w ogóle nie muszą pracować? Jeśli rzeczywiście tak jest, to to jest po prostu raj. Totalnie zero obowiązków i same przyjemności. Boże, chciałbym tu zostać na zawsze. Szczerze, no to fajne to muzeum. Zobaczę, co jest na górze. Huh, śmierć? Hierarchia? No, ma to sens. Chłopi, szlachta, magnaci i heh, chyba król. Przepowiednia i tutaj jest jakaś walka. No tak, przecież rozwalałem kilku szlachciców i pff, chłopów.
Okej, muszę przyznać, że bardzo fajne to muzeum, ale teraz pora odwiedzić Uniwersytet Magnacki. Miałem tam odwiedzić Artura, ale najpierw poszedłem kupić jedzonko, potem poszedłem kupić dom i w sumie o tym troszkę zapomniałem. Szczerze, to nie mogę się doczekać, aż z kimś tu porozmawiam, bo cały dzień odzywam się tylko do siebie. Uniwerek powinien być gdzieś chyba w tę stronę, bo widziałem go z tarasu mojej nowiusieńkiej willi. <laughs> Haha. Dobra. Chyba już go widzę. Tak, tak, to był zdecydowanie uniwersytet. I wow, on jest naprawdę wielki. Potężny. Dobra, pora znaleźć Artura. O, widzę go! O, siema Artur! Hej, hej, słuchaj, zobacz, zostałem magnatem. Zobacz na mój hełmik.
Co? Ty? Co, co tu tutaj robisz? Powinieneś już dawno nie żyć.
Co? Co ty wygadujesz? Artur, ja nie żyć?
Nie wierzę. To, to, to naprawdę się nie dzieje. Przepowiednia nie kłamie. Ech, muszę ci się do czegoś przyznać. Na rozkaz króla wysłałem na ciebie zabójców, którzy mieli cię zabić. Nie wiem, jakim cudem udało ci się to przeżyć.
Król? Zabić mnie? Artur, no przecież on podobno nie istnieje. I, i czego on ode mnie chce? Dlaczego miałem zginąć?
Ech, teraz to i tak wszystko nieważne. Jak tylko król dowie się o tym, że zawiodłem, to mnie zabije. Słuchaj, jeśli wierzyć legendom, to jak pewnie dobrze wiesz, jesteś wybrańcem. Zgodnie z przepowiednią, tylko ty możesz obalić obecnego króla oraz zaprowadzić spokój i sprawiedliwość w całej cywilizacji parkour.
I to dlatego król chce mnie zabić, tak? I zlecił to zadanie tobie? O Jezu, no w takim razie nie mogę ci ufać.
Stój! Król i tak mnie zabije za niewykonanie zadania. Szczerze, nigdy nie wierzyłem w tą całą legendę o wybrańcu, ale patrząc teraz na ciebie, samo to, że przeżyłeś spotkanie z zabójcami, wierzę, że może ci się udać pokonać króla. Chcę ci w tym pomóc.
Pomoc? Przed chwilą mówiłeś, że chciałeś mnie zabić. Sorry Artur, ale nie uwierzę w żadne twoje słowa.
Posłuchaj. Pamiętasz Mariana?
Skąd ty w ogóle znasz Mariana?
Czy jego słowa nie wydawały ci się dziwne? Zostałem okradziony z życia. Nie pasuje tutaj.
Przecież Marian był obłąkanym szaleńcem, który większość życia spędził w więzieniu. Nic dziwnego, że zwariował.
Marian nie był wariatem. Więzień numer jeden. Pierwszy chłop w cywilizacji parkour. Defekt.
Co ty mówisz? Jaki defekt?
Ludzie nie rodzą się w cywilizacji parkour. To król ich porywa ze świata anarchii. Fioletowy kryształ, który wydobywałeś w więzieniu, nie służy tylko do zasilania systemu. W laboratorium, w którym mnie spotkałeś, przy użyciu kryształu produkowałem jedzenie usuwające pamięć i wszczepiające sztuczne wspomnienia cywilizacji. Marian był pierwszym porwanym graczem anarchii. Za mała dawka kryształu nie wyczyściła jego pamięci w stu procentach, dlatego całe życie spędził w zamknięciu.
Artur powiedział mi, że król cały czas podróżuje po świecie anarchii, werbując graczy do swojej najpotężniejszej gildii, co było kłamstwem. Przed przyjęciem nowego członka przeprowadza krótki test, gdy gracz nie ma przy sobie jedzenia. Każe im wybrać, co woleliby zjeść. Upieczone mięso, złote jabłko oraz zaklęte złote jabłko. Każde z nich oczywiście jest odpowiednio przygotowane, żeby wyczyścić pamięć gracza i wpoić mu losowe wspomnienia z życia w cywilizacji parkour. Ci, którzy wybrali pieczone mięso, w nagrodę zostawali magnatami, gdyż nie przepełniała ich chciwość i pycha, a wyłącznie potrzeba uzupełnienia głodu. Wybór złotego jabłka sprawiał, że staniesz się szlachcicem, a za wybór zenchantowanego jabłka karano, osadzając gracza na poziomie chłopskim, gdyż taka osoba według króla jest pełna grzechu. Ma on obsesję na punkcie kontroli i umyślnie utrudnia awans między rangami na tyle, by były one praktycznie niemożliwe. Artur powiedział mi, że wie o tym tylko król i on, a to ma być dowód na to, że szczerze chce mi pomóc. Nie wiem, Artur, to, to wszystko to dla mnie za dużo naraz do przetworzenia. To po prostu nie mieści mi się w głowie. Aż nie chce mi się wierzyć w to, co mówisz.
Zdaję sobie z tego sprawę, ale nie mamy więcej czasu. Król już pewnie wie, że tutaj jesteś. Musimy go pokonać. Chodź ze mną.
Ale czekaj, czekaj, gdzie ty chcesz iść?
Na arenę. Tam wezwiesz króla na pojedynek. To jedyny sposób.
Na pojedynek z królem?